Są takie tytuły, które intrygują swoim założeniem i pomysłem. Ich koncepcje od początku budzą zainteresowanie graczy, a zapowiedzi wywołują ciarki.
It would have been a death sentence
Zawsze entuzjastycznie podchodzę do takich gier, bo nie wiadomo, na jaką perełkę można trafić.
had I not made a friend.
Czy i w tym przypadku tak będzie? Extinction ma w sobie pomysł, który szczególnie przyciągnął moją uwagę.
Avil kept me safe, and I kept him sane.
Zwłaszcza gdy widać tam inspirację animowanym serialem i grą o tytule Attack on Titan.
And together we will change the course of history.
Jak wygląda to w praktyce? Tego dowiecie się z recenzji. Jak zwykle zostawcie suba i łapkę w górę. O Extinction ciężko wyrazić jednoznacznie pozytywny pogląd, zarówno w przypadku fabuły, jak i mechaniki, a to przecież dwa najważniejsze czynniki w grze. No właśnie, to teraz zadam wam pytanie. Na ile można przymknąć oko na pewne wady w grze, która właściwie powinna być tylko prototypem, a nie pełnoprawną produkcją? Szczerze, sam nie wiem, ale zacznijmy od początku. Fabularnie Extinction nie wygląda jakoś źle.
Avil, did you make it to Delorum?
Co prawda widać tu średnio budżetowy scenariusz, ale da się to znieść.
Yes, I've almost reached the village of Tablis. You were right, Sandra.
Historia przedstawiona jest nam w postaci malowniczych animowanych cutscenek oraz mozolnego
This place is completely untouched by the invasion.
Have you made contact with the Royal Army?
dialogowania przed rozpoczęciem rozgrywki. Dowiadujemy się w nich o Avilu, ostatnim Sentinelu i jego przyjaciółce Ksandrze.
No, and I'm not exactly getting a warm reception from the locals.
Razem próbują uratować rodzaj ludzki przed tytułowym wyginięciem.
I'm sure they can.
Przyczyną tejże zagłady są orkopodobne stwory, które dzięki specjalnym artefaktom materializują się w świecie ludzkim, dekapitując każdego napotkanego człowieka i burząc cały dorobek cywilizacyjny. Nasi bohaterowie, bo jest tu też jakiś ostatni władca, ale jego rola ogranicza się do marudzenia i królowania, starają się opóźnić nadchodzącą zagładę.
Ruler of Delorum. Alliance. This is Avil, the last sentinel, and I wish to strike an alliance with your highness.
To akurat pozostaje w rękach Avila i jego miecza, zaś Ksandra jest odpowiedzialna za zbudowanie portalu, aby bezpiecznie przenieść rodzaj ludzki do innego świata.
Is it your sorcery that created this speaking stone? My ally,
Wspomniane wcześniej orki możemy podzielić na kilka kategorii. Mniejsze, mniej szkodliwe, ich ulepszone wersje bardziej zabójcze, a także latające, przypominające w zasadzie nie wiadomo co. Jednak to nie one są głównym daniem tej gry. Najbardziej destrukcyjne dla świata są tak zwane raveni, giganty, które sieją chaos na każdym swoim wielgaśnym kroku. I tu zaczyna się główny trzon zabawy, powstrzymanie tych gigantów. W założeniu nie brzmi to tak źle, co nie? No właśnie nie, bo coś poszło tutaj zdecydowanie nie tak. Zacznijmy od tego, że gra to jedno wielkie skupisko glitchy i nie mam zielonego pojęcia, jakim cudem przeszła kontrolę jakości. Jestem cierpliwym graczem, który porażkę ze swojej winy znosi z pokorą, ale gdy w grę wchodzą przegrane, bo gra jest po prostu krótko mówiąc niedorobiona, to aż mną telepie.
Careful, Avil.
Przekleństwa dawno tak ze mnie nie wypływały jak przy Extinction i nie pomogły tu żadne łatki, bo gra już jakiś czas jest na rynku i dalej jest tak samo źle.
Color to regain your hope.
Ale w czym rzecz dokładnie? Zacznijmy od tego, że każda, w zasadzie każda misja, a jest ich w sumie około czterdziestu kilku, polega dokładnie na tym samym. Nieważne, że teoretycznie mamy inne warunki, aby ją ukończyć, i tak są one do siebie łudząco podobne.
When you execute a Ravenii, you will need to build
Nie pomaga tu też fakt, że zawsze strofuje nas licznik czasowy.
It looks like this Ravenni brought along a friend.
Niekoniecznie przybiera on formę klasycznego odmierzania czasu, bo takich misji w sumie jest niewiele, ale dużo częściej, a w zasadzie zawsze goni nas wskaźnik wyginięcia.
You'll have to face them first.
Reasumując, nieważne jaki czas, to zawsze nas on goni. Początkowo misję zaczynamy od uratowania ludzi, którzy zamiast chować się gdzieś przed niebezpieczeństwem, stoją sobie na środku placu, przy krysztale teleportującym i czekają, aż ich stamtąd zabierzemy, albo gdy przyjdą orki i wyrżną ich w pień.
Find cover to regain your health.
Kto pierwszy, ten lepszy. Po co się chronić, uciekać czy chować? No ja też nie mam pojęcia. A wskaźnik wymarcia cały czas nas goni. Generalnie możemy bronić ludności przed monstrami za pomocą naszego miecza, ale żeby to jakoś wygodne było, to też bym nie powiedział. Raz, że bohater porusza się jakoś topornie, to dwa, próba stworzenia tu wyrazistego systemu walki poległa w jej założeniach. Teoretycznie możemy konstruować jakieś tam komba i zwalczać tych mniejszych, co nabija pasek runicznego ataku. Ale po co? Ratowanie cywili pozwala nam naładować pasek ataku nawet szybciej niż zabijanie orków. Wystarczy podbiec, ustawić się jakoś wygodnie, przeteleportować plebs w bezpieczne miejsce i już po sprawie. Pewnie jesteście ciekawi, dlaczego akurat wspominam o tym jednym konkretnym ataku. Ano bo służy on do zabijania gigantów i aby zdekapitować orka wielkoluda, musi być on w pełni naładowany. Zanim jednak to się stanie, często musimy ich rozbroić. Urozmaicenie pancerza miało być tutaj elementem odpowiadającym za różnorodność rozgrywki. Przyznaję, nawet się postarano, bo są pancerze, które załatwimy od strzała, inne wymagają od nas rozpięcia zamontowanych kłódek, odczekania aż po ataku giganta zostanie zdjęta magiczna osłona, a jeszcze inne będą zupełnie niezniszczalne. I wszystko to byłoby spoko, gdyby nie problem numer jeden całej gry – fuszerka i niedoróbki. Jak wspomniałem, aby rozbroić pancerze, trzeba trafić w oznaczone elementy, umieszczone w różnych miejscach. Tu zaczyna się prawdziwa udręka. Przykładowo, aby zniszczyć hełm, trzeba rozbroić ową kłódkę, która umieszczona jest na przodzie. Tak więc musimy wspiąć się po raweni, wejść mu na głowę i za pomocą specjalnego ataku wycelować w kłódkę. I tak przykładowo dwa razy. Jest tylko jeden, a w zasadzie nie jeden, a kilka problemów. Po pierwsze, aby wejść na giganta, trzeba odciąć mu kończyny. Następnie Awil potrafi się wspinać po ścianach i przeciwniku tylko w linii prostej i to też w ograniczonych możliwościach. Jeśli pech chce, żebyśmy trafili na złe ułożenie oraz zgliczujemy się pod pachą Raveni, to szybko się stamtąd nie wydostaniemy. Nasz bój napotyka wtedy pewien pachowy problem. Oczywiście kończyny dość szybko odrastają, tak więc próbę trzeba powtórzyć. Do tego dochodzi licznik wyginięcia, który nieubłaganie spada, a chyba nie muszę dodawać, że gdy osiągnie zero, to automatycznie przegrywamy, prawda?
Gdy już jakimś cudem uda nam się bezproblemowo dostać na głowę, to musimy wycelować atakiem w kłódkę, ale znów to nie takie proste, jak się wydaje, bo albo spadniemy za szybko, zanim zdążymy wycelować, albo Raveni odwróci głowę w taki sposób, że nie będziemy mogli się tam dostać, bo dlaczego by nie? No i znów spadamy i znów wszystko od nowa, a licznik dalej leci. I to jeszcze szybciej, bo pojawiają się kolejni Raveni. Uff, gdy już zdekapitujemy jednego kolosa i z radością pędzimy do kolejnego, to okazuje się, że nasz licznik, wskaźnik runicznego ataku spada do zera i znów trzeba go naładować. A jak? No jak żeby inaczej, powtarzając wszystko od nowa. Ratować cywili, odcinać kończyny, a wskaźnik wymarcia dalej leci. I gdy człowiek sobie myśli, że wszystko co najgorsze już za nim, pojawia się kolejny szalony pomysł twórców. Stwórzmy losowo generujące się poziomy. Czasem ten czynnik losowy może nam pomóc, czasem nie. Albo wylosuje mapę, którą trudniej zniszczyć, bo raweni muszą wejść tam pojedynczo, albo zupełnie otwartą, gdzie przychodzą z każdej strony i pies pogrzebany, bo oczywiście wskaźnik wymarcia spada tak gwałtownie, że nie jesteśmy w stanie zabić nawet jednego giganta. Pierwsza myśl, jaka przychodzi wtedy człowiekowi do głowy, to idź pan w... z tym, no. Może miałoby to sens, gdyby nie fakt, że jak już wspomniałem, każda misja to w zasadzie to samo. Tej gry ma się po prostu dość po kilkunastu misjach, a w całej grze jest ich około czterdziestu. Toż to prawdziwa udręka. Nie pomaga tu też system rozwoju głównego bohatera, bo o ile fajnie, że coś takiego wprowadzono, to szkoda, że ma to znikomy wpływ na całą rozgrywkę. Tak naprawdę wystarczy wymaksować dwie zdolności, wydłużenie spowolnienia czasu podczas ataku runicznego i przyspieszenie teleportu mieszkańców. Żadne inne w zasadzie nie przydały mi się do niczego w całej grze. Kilka dobrych słów mogę za to powiedzieć o grafice i designie świata. Może nie jest to cud technologiczny, ale w sumie wygląda fajnie. I chyba od początku taki był cel, bo nie wiem jak wam, ale mi trochę przypomina stylem graficznym jakieś M M O. Świat przedstawiony, mimo że ubogi, bo tak jak wszystko w tej grze, to mimo wszystko chyba najbardziej mi się spodobał. Jego surowy wygląd pasuje do całej koncepcji wyginięcia ludzkości i przynajmniej jest to w jakiejś formie spójne. To samo modele postaci. Główny bohater wymodelowany jest całkiem fajnie i nie będę się tutaj doszukiwał ani czepiał. Najbardziej jednak podobały mi się animowane przerywniki. Ich stylizacja przypomina mi dawne dobre czasy kreskówek. To chyba jedyny największy plus tej gry. I co? W zasadzie tyle, bo ciężko wykrzesać mi z niej cokolwiek dobrego więcej. Dawno nie grałem w grę, która miałaby tak zmarnowany potencjał. Dlatego tym razem będę surowy w ocenie i wystawiam Extinction całe dwa na dziesięć. W tej grze leży i kwiczy w zasadzie wszystko, głównie za sprawą mechaniki i gameplayu. A szkoda, bo wiele można by jej wybaczyć, ale gdy gra jest niegrywalna, no to niestety. Może byłoby inaczej, gdyby budżet był ciut większy, ale tak to no cóż, jest to co jest. Zdecydowanie wam ją odradzam. No chyba że jesteście masochistami i lubicie oglądać ładne kreskówkowe przerywniki. Jak zwykle dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!